Szczerze mówiąc, zrobiłem sobie przerwę od nagrywania około tygodniową. Owszem, filmiki wam wchodziły, jednakże ja sam, powiedzmy, od tego całego YouTube'a się odciąłem. I szczerze mówiąc, nigdy nie miałem tak, że po takiej krótkiej przerwie będę wracał na YouTube'a i nie będę wiedział, jak wszystko rozpocząć. Więc to jest wstęp do tego filmiku, a dzisiaj zaczniemy sobie przygodę z grą o nazwie Way of Defence. I tak, byłem nieogolony i w ogóle i wszystko jest po prostu w złym stanie. Ale najważniejsze jest gameplay, prawda? To, że mam tutaj moją kamerkę, to jest nieistotne. Więc Way of Defence, nie wiem, ile nam zajmie, nie wiem dosłownie w sumie na czym polega, oprócz tego, że jest strategia i upgrade'y. I bawmy się po prostu dobrze, cieszmy się z tego wszystkiego i jest wcześnie, jest 7 rano, więc jeszcze jestem troszeczkę nieogarnięty, ale mam swojego energola, więc jedziemy z tematem. A więc zaczynamy naszą przygodę, start i zobaczymy, co nam tutaj przekaże. Okej, mapka, czyli jest 90 gwiazdek, szybką matmą można to policzyć jako 30 leveli, jeżeli byłoby na każdą 3 gwiazdki, jeżeli jest 5 gwiazdek, no to oczywiście tego jest o wiele mniej. Zaraz będzie cwaniak, który nie potrafi powiedzieć 18. Okej. Więc wtedy byłoby 18 leveli, a ewentualnie może być znowu tak, że są jakieś bonusowe gwiazdki, które trzeba zdobyć przez zrobienie challenge i różne takie dupery, na przykład jest tych leveli jeszcze mniej. Wszystko nam się po prostu pojawi, więc cóż, mogę wziąć sobie jakieś darmowe rzeczy poprzez użycie jakichś typu kliknij Armor Games, coś na które nie ma, więc start here. Po prostu lecimy z naszym tematem. Ok, na czym polega gierka? Gierka polega na tym, że przeciwnicy idą od lewej do prawej. A z drugiej strony wychodzi na to, że mam wiadomość na Messengerze, więc już muszę zrobić cięcie. Wybaczcie, jednakże na tym świecie istnieją czasami sytuacje, na które wolę zareagować nagle, niż przekładać się na jakieś tam późniejsze etapy, więc takie cięcie musiało być, ale teraz uczmy się gierki, czyli tutaj się respią przeciwnicy, to jeżeli dobrze rozumiem, są 3 linie i tego może być więcej, potem mniej więcej do jakichś 6. My mamy bronić tych punktów i oczywiście tak jak idą nasze unity, tak będzie pokazywała ta dana ten marker. Teraz lecimy dalej. Mamy budować kanony, które będą na tej drodze się rozstawiać, będą niszczyć tych wszystkich przeciwników, ok. I pierwszym naszym kanonem jest Warrior, który atakuje tylko naziemne jednostki. Ok, czy ja mogę sobie kliknąć jeden? Ok, mogę sobie kliknąć jedynkę, to mi się podoba. I teraz tak, jeżeli to miało być linie na zasadzie, że tutaj idzie jedna linia, tu leci druga linia i tak dalej, coś w tym stylu, no to mniej więcej wypadałoby, żebym pierwszą jednostkę ustawił gdzieś tu, tak? Coś w tym stylu.
O, coś w tym stylu. Ile w ogóle mam hajsu? Mam 50 hajsu, znaczy miałem pewnie 50 hajsu, bo zgaduję, że każda jednostka sobie powiedzmy za dyszkę. Dokładnie, czyli zrobimy sobie tak dwie jednostki. I boję się, że jeżeli zrobię za blisko, to wtedy będę jakby blokował trasę. Więc jakby zgaduję, że muszą być jakieś tam dwie kratki odstępu od siebie, coś w tym stylu, żeby coś przejechało, więc zobaczymy zaraz zresztą. Puszczam pierwszą falę. Fala ma trwać niby 40 sekund. Aha, czyli na początku po prostu żołnierzyki wychodzą, okej, czyli dobrze, jest potwierdzone to, co mówiłem, czyli że jeżeli są jakieś jednostki ustawione, to w to miejsce nie będą mogły przejść jednostki, ale nie idą jakby liniowo, tylko po prostu stąd, jakby z tego zakresu wychodzą i w tej mniej więcej okolicy muszę po prostu tego pilnować. Ogólnie to jest jakiś upgrade, zgaduję, że ten upgrade, oj, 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 zaraz, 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 tutaj ustawimy mniej więcej jednostkę. Zgaduję, że ten upgrade jest jakby na zasadzie takim, że musimy najpierw wbić mu expa, a dopiero potem możemy zrobić mu upgrade, bo znaczy, że on ma tylko strzałkę do góry. Natomiast on, aha, ma też. Czyżby to miało być, że co, że sam się upgrade'uje? Może to jest po prostu na zasadzie, że jakby swój poziom wyżej wbija, coś w tym stylu, jakby taki stopień wojskowy? Coś na tej zasadzie i na przykład jeżeli tak wbijemy tam wystarczającą ilość, tak jest, są stopnie wojskowe jakby, czyli jakby mają lepsze pewnie statystyki, on ma 75, 2 plus 10%, a ten ma 2 plus 0%, czyli jest różnica. Ok, mamy ogólnie Ace Strike'a, to jest nasza jakby moc specjalna, więc będzie trzeba ją pewnie wykorzystywać. Teraz tak, zróbmy sobie upgrade tutaj jeden, aha, upgrade'uje się czasowo, to jest to coś, na co się nie przygotowałem, jednakże, no jak widać, było warto to zrobić, ponieważ zobaczcie teraz, każdy praktycznie ten czołg jest niszczony na hita, więc nawet nie wiem, czy dojdzie do tej jednostki tutaj, a te trzy pozostałe będą totalnie takim ultra zapasem. Ok, zrobiliśmy achievement, a my możemy zrobić sobie jeszcze kolejny upgrade naszej jednostki. Ogólnie ile jest fal? Aha, 5 fal jest na tym levelu. Poison attack, inflicts poison shot slowing the enemy. Aha, czyli mamy kolejną moc specjalną, czyli po prostu zatruwanie. Ogólnie ile jest tych upgrade'ów, tak to mnie zastanawia teraz, bo jest upgrade, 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 ale jakby gdzie jest ten limit tego wszystkiego? Jaki on ma zasięg teraz w porównaniu z tym? No jest różnica, jest zdecydowana różnica. Więc to będzie moja ulubiona aktualnie. Znaczy to będzie taka jakby jedyna jednostka, która może nam tutaj jakkolwiek. Znaczy to będzie nasza jedyna jednostka, która zrobi najprawdopodobniej całą robotę do końca gry już. Tak mi się wydaje, bo my teraz już wszystkie umiejętności mniej więcej poznaliśmy, teraz zrobimy sobie tutaj upgrade, chociaż to był błąd. To był wielki błąd. Więc tutaj zrobimy sobie nalot, żeby to przeczyścić. Zapomniałem, że upgrade to nie są instant i przez to prawie wkopałem się w naprawdę wielkie tarapaty. Ale mamy odpowiedź 3 gwiazdki na level, czyli powiedzmy w tych leveli powinno być może 30.
Ale zrobiłem 4 gwiazdki, czyli gwiazdki są, jeżeli dobrze rozumiem, to jest za achievementy, dokładnie, czyli ile mam achievementów mniej więcej? Zgadując, że nie każdy będzie dał jedną gwiazdkę, tylko że mogą być takie, że dają 3, chociaż to też wątpię. Mamy ich raz, 2, 3, 4, 5, 6 na 5, czyli mamy ich 30, tak? To szybko matma? Tak, bo 6, 6, 6, 6, czyli to jest 30, czyli jest 30 gwiazdek. Czyli jeżeli byłoby w takim razie już 60 maksymalnie i jest 3 za level, mamy 20 leveli, tak? Pasowałoby. Ale teraz upgrade'y, czyli mamy tak, mamy naszego kanona, mamy nasze skille, możemy to i to rozdawać i każdy upgrade wymaga od nas gwiazdki. Co daje nam, powiedzmy, upgrade tego, że no... Aha, no fajnie, tylko że ja sobie upgrade'uję, a tak zbytnio opisu nie wiem, nie dostałem żadnego. No ale zgaduję, że ten kanon na początku Warrior może być dość przydatny dla te pierwsze levele, który, dopóki nie będzie tych latających jednostek. Mógłbym sobie upgrade'ować jeszcze skilla, jednakże na razie skilli nie chcę robić. Ja jestem zawsze tym osobnikiem, który woli upgrade'ować turety i nawet sobie oszczędzać 3 gwiazdki na nie, niż wydawać pieniądze na upgrade'y skilli. Więc tak zostawimy. Ok, czyli tutaj idą w ten sposób jednostki. Jestem ciekaw, czy to jest... O, dokładnie. Mamy flash, mamy atakuje i latające i naziemne jednostki na odwrót w kolejności. Tylko teraz jestem ciekaw, czy jeżeli nie zbuduję tutaj barykady, czy oni zawsze pójdą do góry? Czy to jest na zasadzie po prostu pokazane, że no idzie tutaj i potem pójdzie tam. Nie mam pojęcia. Teraz tak, tu rozumiem, że to jest pokazane jakby typ fali, jaki ma być, czyli na przykład na początku 20 czołgów, potem 20 samolotów, coś w tym stylu. Tak to ma działać? Nie wiem. No i tak, zrobimy sobie tutaj pierwszą jednostkę w ten sposób. Ten najprawdopodobniej mam pewność, że nie mogą mi przejechać tędy, bo kratki im zablokują, więc niech tak będzie. On jaki tam damage i tak dalej. Aha, czyli on szybciej strzela, ale mniej. Czyli ja zrobię sobie tutaj jakiś większy DPS-ik. Tu zrobimy sobie jeszcze latające. Chociaż zgaduję, że latające się przydadzą gdzieś na wejściu. Ponieważ jeżeli będą latające, to najpewniej mogą przejść nad tym kamieniem. Więc wydaje mi się, że to będzie dobra opcja, żeby tak zrobić. Za ile jest? Aby za 18, czyli nic więcej nie kupujemy. Lecimy z tematem, od razu zrobimy przyspieszenie tempa. No i ten kanon sobie tutaj robi robotę, więc to mi się podoba. On się już tutaj zupgrade'ował. A, bo to jest jakby karabin. Okej, dlatego ma taki DPS. Czyli po prostu ma szybsze strzelanie, tylko że jest karabin. Okej, wszystko mi pasuje. I teraz będą samolot, tak? Czyli teraz ten do nikogo nie będzie mógł strzelić. A samoloty, tak jak myślałem, latają nad, jak się nazywa? Nad kamieniem, co trzeba teraz szybko, na co trzeba teraz szybko zareagować, bo inaczej mielibyśmy tutaj zdecydowanie duży problem z tym, aby się wybronić. Ok, mamy pierwszy achievement z typu samolotowego. Teraz mamy jakiś jeden super czołg. What? Fala z jednym czołgiem? Znaczy, to nie był czołg, no, cofam to, co powiedziałem, ale jeden pojazd? Takie trochę dziwne, szczerze mówiąc. No ale niech tak będzie. Okej, tutaj zamróźmy ich.
To ich tam zatrzyma chwileczkę, to jeśli ten wyupgrade'uje, więc będzie mógł wtedy szybko nam poniszczyć troszeczkę. Oj, oj, oj. Chyba właśnie straciłem życie. Dużo życia. Oj, dużo życia sobie straciłem. Bo widziałem. O, achievement za to zdobyłem. Okej, niech będzie achievement za to. Dlatego, że po prostu straciłem teraz jedną gwiazdkę, to z łatwiejszych, ale zdobyłem za achievement. Tylko chodzi mi o to, że to jest troszeczkę głupie. W sensie mój błąd, że zrobiłem upgrade nagle w trakcie walki, jednakże wydaje mi się, że oni mieli pójść tak, czyli jest to oszustwo po części, że pokazuje, że idą tędy i tu i tak, bo tak po prostu w końcu nie idą. No, ale nie możemy aż tak bardzo narzekać, bo to byłoby po prostu zbyt głupie, żeby na takie no, duperelki aż tak bardzo zwracać uwagę, tak? Okej, to robimy sobie upgrade'y, żeby to wszystko było jakby na wyższych poziomach, jak co, jeżeli byłyby samoloty, które najprawdopodobniej zaraz będą, bo nie wierzę, że była tylko jedna fala samolotów, chociaż może tak być, to, że trzeba będzie, jak co, troszeczkę pewnie więcej mocy w nich wyłożyć. Mówię, no jest opcja, że będzie tylko jeden samolot, znaczy jedna fala samolotów, ale kto to tam wie. Ogólnie, na czym polega ten czas? Czy to jest jakby czas, z którym puści się kolejna fala? Czy jak? Nie mam zielonego pojęcia, jednakże wiem, że samoloty będą na finałowej fali, czyli te tutaj maszynki niech się zupgrade'ują i żebyśmy teraz byli jak co bezpieczni. Dawajcie teraz strzelajcie, strzelajcie do tego, strzelajcie. Wasza dwójka musi to rozwalić. Co będziemy mieli tutaj jeszcze pomoc od kolejnych działek. Czy ja muszę użyć supermocy? Czy ja muszę użyć supermocy? Ok, zamrozimy sobie. Zamroźmy sobie po prostu. Walnijmy tutaj rakietami w to miejsce jeszcze raz i mamy wszystko zrobione. Mamy te skille, to je wykorzystujmy. Zdobyłem 0 gwiazdek. 0 gwiazdek za stracenie 8 życia. No to czegoś takiego się w sumie nie spodziewałem, że mogę zrobić level na 0 gwiazdek przy takiej ilości życia. Jeżeli dobrze pamiętam, w Kingdom Rushu było tak, że 3 gwiazdki były do 18 chyba życia, czy nie pamiętam, czy 18, czy 18 też można było stracić. Potem było chyba właśnie do 12 na dwie gwiazdki. I jedno miało się zawsze za przejść, coś w tym stylu. Albo naprawdę do jakiejś małej ilości życia. A tu masz ponad połowę życia i gra mówi, ty to już nie masz żadnej gwiazdki. No okej, no. Co tak ma być? Wydaje mi się, że mogę upgrade'ować ten turret też dwa razy, ponieważ skoro on ma być tym przeciwlotniczym, to musi być troszeczkę mocniejszy. I też się przekonam w sumie, jaki będzie miał różnicę w damage'u po tych upgrade'ach. Ale teraz wchodzimy do trzeciego levelu i zobaczymy, co tutaj będzie. Ok, czyli zgaduję, że muszą iść mostem. Chyba że będą samoloty, tak? Mamy tornado, atakuje naziemne jednostki oraz atakuje lotnicze jednostki. I to jest, zgaduję, że coś na zasadzie właśnie. Duży koszt, ale ma duży damage i duży DPS, czyli to będzie naprawdę napierniczało. Zobaczmy sobie tutaj porównanie, na przykład tu mamy 1-3, tu mamy 2-2. Tylko może zasięg też ma większy. Czemu miałbym tego nie wykorzystywać w takim razie, skoro to jest takie kozackie? Tu musi być jakiś minus.
Tu musi być jakiś minus, dlatego dla pewności po prostu zostawię tutaj działko takie. A tu takie kolejne. I puszczam teraz falę. Aha, tak, to musi być jakby czas fali, bo nie wierzę, że na początku nie ma czasu, a potem się ten czas nagle pojawia. Okej, no i czemu to jest niby słabe? Może ma jakiś reload po czasie? Coś w tym stylu? Nie. Nie mam pojęcia, czemu tak jest. O, ładnie tam to działko ustawiłem, widzę. Nie no, ładnie tam to działko ustawiłem, skoro tak się tutaj jakby nie działa, czyli sell this cannon. No i co, jak ustawię tutaj to co, no nie będą mogli obok mnie przejść wszyscy? Spokojnie? Czy nagle... Nie, no okej, czyli wszyscy mogą przechodzić, czyli to nie ma jakby czegoś takiego jak możliwość zablokowania aż tak bardzo trasy, że zawsze musi być jakby możliwość przejścia. To jest tak jak było w Banflag, że nie było można robić zamkniętych terenów, tak? Czyli pewnie jeżeli bym chciał jakoś ustawić to chamsko, że na przykład... A nie, to nie ma, zawsze chyba będą mogli przejść, tak mi się przynajmniej wydaje. No you can't build here, no ale ja chcę tutaj build. O, you can't block the path, dokładnie o tym co mówiłem, czyli że właśnie nie możemy zablokować przeciwników, że zawsze muszą mieć przynajmniej ten minimalny jakiś przejście. Okej, upgrade jest za ile? Za 35, okej, to jeden zrobimy sobie upgrade, potem poczekam na drugi. Oni tutaj ich spokojnie powinni rozwalić, to ja sobie jeszcze nawet truciznę im dam, żeby ich zeslowować, bo to chyba damage nie zadaje, to jest tylko slow, jeżeli dobrze mi się wydaje. Ewentualnie damage jest tak mały, że go praktycznie nie widać. To do niego da się strzelać, a ty musisz zastrzelać. Halo? Dziękuję. Mamy tutaj dwie gwiazdeczki za to, teraz robimy sobie tutaj upgrade. A, nie możemy jeszcze zrobić upgrade, jeszcze potrzebujemy 5 golda. Teraz tutaj ten twardy żołnierzyk sobie przechodzi. Czyli to jest jakby taki super żołnierz, coś na tej zasadzie. I on daje nam jakby naprawdę spore zasoby pieniężne, coś w tym stylu. Teraz wydaje mi się, że powinienem zrobić sobie coś na zasadzie takiego tutaj odcięcia. Na zasadzie tak i tak. Takie dwie najtańsze jednostki, ponieważ wtedy będę musiał zmusić przeciwników do przechodzenia tędy. Patrzcie, oni tutaj będą przechodzić i oni muszą wejść do tego przejścia, przez co te dwa turety, które są naszym jakby największym skarbem, zresztą nie jakby, tylko to są nasze największe skarby, będą mogły zrobić tutaj naprawdę dużo roboty. Okej, ten wypadek użyłem tych rakiet, jakby to miało nie uratować nas przed katastrofą. I tutaj dodamy sobie jeszcze jedno działko szybko strzelające. Teraz tak, tutaj zrobimy sobie zamrożenie w to miejsce. Nie wiem po co w sumie, ponieważ wszystko tutaj raczej nie powinno przejść. Tutaj zrobimy sobie jeszcze, użyjemy tego slowa. To będzie oczywiście łatwiej. I wchodzimy do kolejnej fali. Zauważyłem, że to jest strasznie szybko się rozwija ilość fal na dany level. Jednakże ilościowo tych przeciwników nie jest aż tak dużo. Ok, teraz możemy sobie zrobić upgrade tego, ponieważ Czemu by nie? To zrobimy sobie drugi raz upgrade. Ja oczywiście wiem, że turety mają tutaj możliwość tutaj zamrożenia, tutaj zatrucia. Jednakże na razie nie wydaje mi się, żeby to było konieczne, żeby w ogóle używać. Że dopóki wszystko wygląda dość stabilnie i czuję się pewnie z przechodzeniem tych wszystkich leveli, to też nie potrzebuję zbytnio bawić się w jakieś tam kupowanie specjalnej amunicji czy w tym stylu. Teraz tak, tutaj jeszcze tego nie użyję, ponieważ wiem, jak to się skończy. Jeżeli bym teraz zrobił ten upgrade, to potem mógłbym mieć problemy z tym, żeby to wszystko wyczyścić. Teraz mogę kliknąć sobie upgrade, mam tutaj unlock kolejnego achievementa. Czy możemy zrobić jeszcze jeden upgrade? Możemy zrobić jeszcze jeden upgrade tylko za 90. I teraz chciałbym go zrobić. Czemu go chcę zrobić? Ponieważ chcę zobaczyć, czy jakby te upgrade'y mają jakby swoje limity, no bo na razie cały czas idę, mamy upgrade, mamy upgrade, mamy upgrade, mamy upgrade, tak? Nie ma jakby tego końca. Okej, mogę cię zamrozić jeszcze? O. No, dupicie do niego. Daje nam dużo golda, robimy sobie tutaj upgrade, on teraz już dość długo trwa, dlatego nie puszczam fali, jeszcze chwilę czekam. I teraz mogę sobie tą falę wypuścić, ponieważ jestem pewny, że to się zrobi. Ok, czyli mamy jakby upgrade czerwony jako maksymalny, czyli na początku jest upgrade chyba... Zaraz się przynajmniej przekonam. Zrobimy sobie ten upgrade tutaj. Mamy upgrade... A nie, to jest niezależne od koloru? Przecież potem powinien być w takim razie niebieski, tak? Drugi powinien być niebieski, czyli jest żółty, niebieski. Żółty, niebieski. I potem jest już czerwony? Czy jeszcze jaki jest pomiędzy tym? Zaraz się przekonamy. O, bo się nie... Chociaż będę mógł zobaczyć. Żółty, niebieski, czerwony. Znaczy to jest taki pomarańczowo-czerwony, ale wiadomo, o co chodzi. Czyli okej. Mamy przecie normalny, żółty, niebieski, czerwony, czyli to jakby cztery etapy, czyli możemy sobie zrobić trzy upgrade'y. Okej, to mi pasuje, chyba że to jakby oznacza jakby nasze limity, coś w tym stylu, może ewentualnie jeżeli robimy na maksimum, może będzie szybciej zaczynało z czymś, nie wiem. Wiem tylko, że chcę zrobić ten upgrade tej jednostki tutaj zdecydowanie bardziej niż reszty, ponieważ jest kozacka, chociaż znając życie teraz w tym levelu odblokujemy znowu coś, co będzie jeszcze lepsze, albo jeszcze ciekawsze, albo nie, mam przeczucie, że będzie jednostka tylko latająca. Only ground unit, ale to jest sniper, czyli zgaduję, że na przykład mogę sobie ustawić go gdzieś tutaj, a na przykład będzie dotąd gdzieś atakował, tak? Jaki ma zasięg? 8. What? A, ale ma strasznie duży damage i strasznie duży DP. Czyli znowu super jednostka, tylko, no oczywiście do jednego typu. Teraz tak, jeżeli bym sobie zamknął mniej więcej. Przecież spróbuję zamknąć, jeżeli mi nie pozwoli. Czyli będą musieli iść tędy? Tak.
Teraz tu, tu, tu i tu. I zobaczymy, czy będą musieli pójść zawsze do góry. Bo to mnie teraz ciekawi, czy ja właśnie sobie zagrałem dość sprytnym sposobem, czy... Okej, wszyscy idą do góry. Na razie nie widzę ani jednej jednostki, która by chciała pójść jakoś w dół. Więc możliwe, że zamknąłem sobie dolną ścieżkę. Więc teraz tylko i wyłącznie samoloty będą mogły przelecieć środkiem, co i tak będzie musiało przelecieć na początku przez tonę tych tutaj rakietowych ziomeczków. A w razie czego ustawimy sobie tutaj i tutaj zapasowe dwa tornada, które będą jakby co pilnować tego, co jakimś cudem przeleci. Bo nie jestem ciekaw, jak ten... Nie jestem w stanie odkryć, który to jest strzał tego snajpera, bo tak to słyszę wszystkie cały czas snajpery, ale nie słyszę, powiedzmy, słyszę cały czas tornado, ale nie słyszę snajpery właśnie w ten sposób. Troszeczkę mam podgłosiłem gierki, chociaż już mi wali po uszach, więc może będziecie lepiej słyszeć te wszystkie dźwięki. Może wy będziecie w stanie odróżnić, kiedy strzela snajper, kiedy strzela tornado. Bo ja osobiście tego nie potrafię zrobić. I teraz musimy zacząć robić nasze upgrade, czyli tutaj 30 za 31, tutaj za 31. Puszczymy falę. Teraz będzie nasz ten jeden ziomeczek, którego trzeba tutaj będzie zeslowować na wypadek, chociaż nie widać, że nie trzeba. I tutaj też robimy sobie upgrade tego trzeciego tornado. Będą jakby miały... Mam teraz takie dziwne przeczucie, że nie mogą mi przejść już żadne samoloty, że jednostki naziemne ok, ale samoloty nie. I wydaje mi się, że jeżeli bym zrobił sobie coś jeszcze takiego, jak tu, to wtedy będą musieli wszyscy iść tędy. A naokoło jeszcze chcecie przejechać, tak? No i jak teraz przejdziesz? A nie możesz! Nie możesz! Nie mogłeś tam ten kumplu przejechać i przez to mam, wydaje mi się, pewne zwycięstwo. Ponieważ mają już teraz tylko jedną ścieżkę, która jest naprawdę zatłoczona strasznie i powinno być tutaj super łatwo do obrony. O, teraz widziałem więcej, jak to strzelało. Teraz byłem w stanie rozróżnić ten strzał snajpera od strzału tornado. Czy ja w ogóle mogę puścić jakieś kolejne fale? Na przykład spacją, coś w tym stylu F? Nie. Ponieważ dowiedziałem się, że w Bunny Flags po nagraniu całej serii napisaliście mi, że jeżeli bym klikał F, coś w tym stylu, chyba F to było, to mogłem sobie skipować falę bez klikania tam w prawym górnym rogu, co byłoby strasznym ułatwieniem, gdybym wiedział to nagrę w trakcie nagrywania, jednakże standardowo cwaniak tego nie wiedział. Ogólnie, aby to jest za 90 tej jednostki, okej. Teraz tej rakietki puśćmy, bo tam troszeczkę się zagotowało. Uzbieram to 90. Pozobaczcie, jak to ma DPS, to jest 18 DPS skoczyło na DPS 33, więc to jest gigantyczna różnica. Teraz to jest lowek. Pyk. Ja mógł jeszcze w tym miejscu zamknąć, wtedy by musiało przejechać ten sposób. To jest też plan.
To jest też plan. Zrobimy sobie coś takiego. Znaczy teraz są akurat samoloty, więc może niekoniecznie trafiłem czasowo, ale... Okej, to robimy upgrade, bo akurat na fali samolotowej to ta jednostka może się wyłączyć i się nic tam nie stanie. Teraz zrobimy sobie ten upgrade stąd i możemy puścić falę, która musi przejść. O, zamroźmy go. Pyk. Właśnie, dupicie go, dupicie go, dupicie go, dupicie go. Mogę sobie kliknąć na niego, żeby zobaczyć, jakie jest ilościowo HP w życiu. Jakby w liczbach, o to mi chodzi. No ale jakoś z tym przeżyjemy. Ogólnie ile masz DPS-u już, kolego, nasz snajperze? 58,5, to jest znowu podwojony DPS. A teraz za 150 mogę zrobić sobie jeszcze wyższy poziom, jednakże nie wydaje mi się, że będę w stanie tego zrobić. Teraz to była ostatnia fala, to jest, jeżeli dobrze mi się wydaje. Nie, przedostatnia fala. Mam tutaj napisane w sumie, która fala, ja zamiast spojrzeć, to po prostu gdybam sobie, że teraz mi się wydaje. No, typowy cwaniak, tak? Bo po co sobie ułatwić, skoro można sobie utrudnić robotę. Okej, teraz mi się wydaje, że jesteśmy tutaj w dość nieprzyjemnej sytuacji, która... Okej, może się uda? Halo. Dupić. Udało się nam ich udupić, na szczęście. Ale to tylko dlatego, że porzuciłem upgrade snajpera. Po prostu uznałem, że tak będzie lepiej. Okej, zróbmy sobie tutaj w takim razie kanony. Żeby mieć po prostu pewność, że one będą tak dookoła tej jeździć. Teraz ten tu. Musiałeś zawrócić niestety, ale to była ostatnia fala, więc mam maksymalną ilość gwiazdek na naszym koncie i to mnie bardzo cieszy. Teraz ten snajper... O kurczę, no denerwuje mnie to, bo ja... Czy muszę zresetować, bo ja tak już tych kanów nie robię. Bym zrobił sobie tak. I zrobił sobie tak. Czemu mam tego używać, jeżeli mogę używać lepszych jednostek? Tamte są tylko do zamykania ścieżek, a te będą do obrony naszego dobra. Jednakże po tych czterech levelach zrobimy sobie przerwę i to będzie pierwszy odcinek z gry Way of Defence, które w sumie nie jest jakiś ultra wymagający pod względem strategii, jednakże zgaduję, że to są pierwsze cztery levele, zatem co ja mogę mówić o tym, że nie są wymagające? Zrobiłem na drugim levelu 0 gwiazdek z 3, więc cóż, to było tyle. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.